Arkadiusz Żabka, witam o poranku. Za pomocą Skype'a łączymy się z Urzędem Miasta Jastrzębia-Zdroju, a tam prezydent Anna Hetman. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani prezydent, zacznijmy od uchwały antysmogowej i tego, co ona wymusza dla tych najstarszych pieców, czyli likwidację. Czy miasto już wie w Jastrzębiu-Zdroju, ile takich pieców jeszcze nie zostało wymienionych?
My mamy bardzo dobry stopień wymiany tych kotłów. W tej chwili ten rok niestety troszeczkę nam się opóźnia tylko ze względu na to, że nie ma tych produktów na rynku po prostu, ale bardzo dużo wniosków zostało złożonych. Niewielka ilość jeszcze tych pieców została do wymiany.
Nie podaje pani cyfr, rozumiem, bo nie zna precyzyjnych, ale szacunkowo. Ile zostało do wymiany?
Około 20%.
Do wymiany pozostało.
Do wymiany, tak.
Czy po 1 stycznia powinni być karani?
Myślę, że nie, z tego względu, tak jak wspomniałam, ten rok jest bardzo trudny na jakiekolwiek zakupy i usługi ze względu na brak materiałów na rynku. I u nas leży bardzo dużo wniosków, które obawiamy się, że nie zostaną zrealizowane w tym roku, tylko z tego względu, że nie ma tych kotłów na rynku, a my pieniądze w budżecie mieliśmy zabezpieczone i czekamy jeszcze, być może przynajmniej część tych kotłów zostanie wymieniona.
Mówi pani, żeby nie karać tych, tymczasem marszałek sugeruje razem ze Związkiem Gmin i Powiatów Śląskim, żeby karać tych najbardziej uporczywych, tych, którzy mieli szansę podłączenia się, ale nie wykonali żadnego kroku.
Na pewno tę sytuację trzeba rozpatrywać indywidualnie, bo nasza gmina rzeczywiście jest w czołówce. Jak mieliśmy 2 lata temu chyba takie badania, mieliśmy najwięcej wymienionych tych kotłów i mieszkańcy są naprawdę w dużej mierze zdyscyplinowani, jeśli chodzi o wymianę tych urządzeń.
Dobrze, ci, co wymienili, to pewnie pewna grupa wymieniła je na piece piątej klasy. No i dzisiaj się okazuje, że na rynku brakuje opału, ekogroszku. Czy,
No właśnie, tu nie tylko ekogroszku, ale generalnie brakuje i tych i materiałów wszelkich, i ekogroszku, ale musimy też podkreślić, że ekogroszek to nie jest ekopaliwo. Tutaj są też pewnie część tych takich trudności wynika z tego, że Ministerstwo Klimatu stawia wyższe wymogi, jeśli chodzi o poziom energetyczności i zanieczyszczenia składu tego produktu, więc muszą się firmy przygotować i zmniejszyć ten udział popiołu i siarki na przykład w ekogroszku, tak byśmy wspólnie mogli jednak o to zadbać.
no i to już widać na, tak, i to już widać w punktach sprzedaży, kilkudniowe kolejki, ograniczenie do raptem 3 ton na jednego klienta. I teraz pytanie, czy pani jako przewodnicząca Stowarzyszenia Gmin Górniczych w Polsce jest w stanie w jakikolwiek sposób no, zaapelować, wpłynąć na, nie wiem, Polską Grupę Górniczą, tych, którzy decydują, ponieważ no, może się okazać, że już się okazuje, że generalnie no, nie ma ekogroszku i ponoć będzie jeszcze gorzej.
No, z tego co wiem, to przedsiębiorstwa jednak przygotowują się do zmiany w produkcji, czyli z tego składu, dostosowując do wymogów, do tych norm unijnych, a jednocześnie naszego Ministerstwa Klimatu. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Tutaj rozmawiałam akurat nie z przedsiębiorstwem górniczym, ale z firmami, które gdzieś tam też związane są z produkcją. Twierdzą, że obaw takich, że nie będzie w ogóle tego paliwa, nie ma, że ono będzie sukcesywnie dostarczane, więc mam nadzieję, że jednak nie dojdzie do całkowitego zablokowania tego rynku i liczymy na to, że firmy się wywiążą, a jednocześnie będą spełniały te wszystkie normy, no bo musimy jednak być konsekwentni wszyscy, i my, którzy palimy w ekogroszkiem bądź innym paliwem, i również przedsiębiorstwa, które produkują.
Dobrze, no to oby, no zresztą do takiego kotła nie włożymy niczego innego niż ekogroszek, tam śmieci raczej nie włożymy. Ale a propos śmieci, no to pytanie...
Ale jakość się liczy, jakość tego paliwa się liczy.
Tak, śmieci w górę, także w Jastrzębiu-Zdroju. No niestety, państwo mówią, że nie ma wyjścia. No pytanie, może jest wyjście, ja tylko przypomnę, było 12 zł, będzie 29,50 i to od kiedy? No od tego miesiąca.
Od października 29,50. Nie tylko, panie redaktorze, w Jastrzębiu, ale w wielu gminach, które w tej chwili ogłaszały, a nawet rok czy 2 lata temu były ogłaszane przetargi, rozstrzygane te przetargi, te ceny śmieci były bardzo wysokie, 30, a nawet ponad 30 zł, bo chyba mam tu gdzieś zanotowane Krzyżanowice 29, ale Zawiercie 36, Orzesze 33 zł. To nie jest jakaś cena z kosmosu i nie wiadomo skąd wzięta, dlatego że po prostu takie są ceny. To dyktują również przepisy, które nas obligują. Musi być 5 frakcji. Na przykład przedsiębiorcy są zobowiązani do posiadania elektrycznych pojazdów, co znacznie podnosi ceny, ponieważ muszą sobie wliczyć to w koszt tych opłat. Mała segregowalność to też zależy w dużej mierze od nas, od nas użytkowników. Tych czynników, które wpływają na cenę, jest bardzo dużo i niezależnie jaka cena byłaby wcześniej, to te przetargi czy to w Jastrzębiu, czy w innych gminach, po prostu są takie wysokie. My jako samorządy również będziemy płacić więcej za śmieci.
A to wskazuje, pani prezydent, no właśnie, tak, pani prezydent, to wskazuje, bo o tym mówią wszystkie samorządy, różnie argumentują. W Rybniku na przykład twierdzą, że więcej siedzimy w domu, więc więcej śmiecimy. No trudno też się z tym nie zgodzić, ponieważ poniekąd tak jest. Jesteśmy zalani masą plastiku, kupując cokolwiek, doskonale, doskonale to wiemy. W tle za pani bloki jastrzębskie, wiemy jak wygląda w zabudowie wielorodzinnej segregacja właściwie jest fikcją. I to wszystko wiemy. Pytanie jest takie, co samorządy mogą zrobić, żeby nie dochodziło do dyktatu monopolu, bo ja mam wrażenie, że niestety żyjemy dzisiaj w takiej oto sytuacji, gdzie ceny są tak postawione, że samorządy nie mogą nic, dlatego samorządy muszą wykonać jakiś ruch. Pytanie, jaki mogą wykonać? Wspólna spalarnia śmieci na przykład?
To na pewno w znacznej mierze obniżyłoby koszt tych śmieci, ale również budowa swoich własnych PSZOK-ów. My jako Jastrzębie przygotowujemy się do tego, by na swoim terenie mieć właśnie taki PSZOK, bo jednak cena teraz do ceny śmieci, firmy, które zajmują się odpadami, doliczają sobie te utrzymanie PSZOK-u. W związku z tym my, starając się o pozyskanie też środków zewnętrznych, już przygotowujemy koncepcję i projekt na budowę PSZOK-u w Jastrzębiu.
Dobrze, pani prezydent, trzymamy kciuki zatem za te inwestycje. No i pytanie o inwestycje mieszkaniowe, bo wiem, że dzisiaj wybiera się pani do Bielska Białej podpisać umowę SIM. To jest nazwa, którą być może zaraz rozszyfrujemy. Chodzi o właśnie, chodzi o
Spółka,
tak,
tak, z inwestycji mieszkaniowych.
społeczną inicjatywę mieszkalną, tak?
Tak.
Ile tych mieszkań pani chce wybudować?
Na chwilę obecną, dzisiaj będziemy właśnie podpisywać umowę z kilkoma innymi gminami. W tej chwili wskazaliśmy tereny, które muszą być zaakceptowane jakby przez KZN i wskazaliśmy tereny na osiedlu Bogoczowiec. Tam będziemy około czy ponad 20 mieszkań w pierwszym etapie, do 50 i kolejnych etapów chcemy dochodzić. Do 2029 roku te mieszkania w ramach spółki miałyby być wybudowane. Wszystko zależy od tego, jak będą te prace przebiegały, ponieważ to jest spółka samorządu, złożona z kilku samorządów, więc musimy, to jest dopiero początek, musimy sobie ustalić harmonogramy i przystąpić do pracy. Ale poza tymi mieszkaniami budowanymi w ramach SIM, mamy również TBS, który buduje mieszkania. Już w przyszłym roku oddamy kolejne 33 mieszkania przy ulicy Witczaka, a niebawem przy ulicy Gagarina również mieszkania tymczasowe. W TBS-ie będzie 33, a tutaj 15 tymczasowych i 4 mieszkania dla osób z niepełnosprawnością, typowo dostosowane takie już dla osób na wózkach na przykład.
I planujemy kolejne, przygotowujemy kolejne w ramach TBS-u projekty na budowę nowych bloków.
To znaczy, że w Jastrzębiu chcą mieszkać ludzie, że się nie wyprowadzają, skoro budujemy mieszkania?
Oczywiście, że chcą mieszkać ludzie, zawsze jest tak, że ktoś wyjeżdża, to jest taki naturalny trend, migracje są, ale wiele, wiele osób pozostaje w Jastrzębiu i te mieszkania nowe są najbardziej poszukiwane.
Dobrze, dziękuję za rozmowę, za poranną rozmowę w Radio 90. Naszym gościem była Anna Hetman, prezydent Jastrzębia-Zdroju.
Dziękuję bardzo.